A dziewczyny mnie namawiały bardzo, bardzo długo na kwiaty dla Algernona Daniela Keyesa. Keyesa? Tak, chyba dobrze czytam. I jest to historia... Algernon to jest ten szczur, ta mysz właściwie, która po zrobieniu specjalnej operacji nagle robi się bardzo mądra. No i to jest historia pewnego, takie dygresja teraz, a teraz jest historia takiego młodego chłopaka, który, no 30-latka chyba, który też ma IQ chyba na poziomie 80, pracuje w piekarni, ale pewnego razu dowiaduje się o możliwości, właściwie namawiają go, czy pytają go, czy wyrazi zgodę na to, by móc przeprowadzić na nią taką operację jak na Algernonie, aby jego IQ wzrosło i żeby to była taka nadzieja rozwojowa dla osób, które są w jakiś sposób upośledzone umysłowo. No i on się godzi na tą operację, bo chce być mądry i jego IQ oczywiście zaczyna rosnąć. I jak to jest powiedziane w tej książce, to jest niezwykle ciekawe, dlatego że nasz główny bohater pisze pamiętnik i najpierw jak on pisze ten pamiętnik, to oczywiście widzimy, że te słowa są takie mało zgrabne, że to jest na przykład, nie wiem, jakby mogę powiedzieć, 17 cze, a dziennik, o, zobaczcie, jest. Dziennik 6 marzec 8. I w ramach tego eksperymentu on cały czas pisze ten pamiętnik, więc my ten progres jego umysłowy możemy zauważyć. Nie wiem, czy więcej coś Wam powiedzieć teraz. No dobra, coś jeszcze Wam powiem, bo doczytałam do połowy. Jest to totalnie niezwykła książka na razie. Pomysł, który pokazuje osoby umysłowo upośledzone, w ogóle mówi o upośledzeniu umysłowym, o tym, że to są ludzie, że oni może mniej rozumieją, bo nasz główny bohater też nie rozumiał, jak się z niego śmiano, jak pracował w piekarni i mu się wydawało, że to są jego przyjaciele, a tak naprawdę później zaczął zdawać sobie sprawę, że wszyscy się z niego śmiali. No, pomysł na książkę jest fascynujący, no po prostu bardzo, bardzo mi się na razie podoba. I ten pomysł, w którym możemy się zagłębić w psychikę osoby chorej umysłowo, świetny. Świetny, zobaczę jak dalej. Wspaniałą książkę i mówię do Zuzy ostatnio, Zuza, gdzie ona leży? A Zuza mówi, mamo, na fantastyce. Ja mówię, jak to na fantastyce?
A jak powinna być? Na popularno-naukowej?
No, nie, na pięknej.
No nie. Aha, no może.
Bo dla mnie jest piękna. <laughs> No.
Fantastyki?
<laughs> O nie, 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 nie. O nie, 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 tylko nie to. Człowiek powinien dużo czytać. Od czasu, gdy nauczy się czytać, aż do późnej starości. Czytać, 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 zjadać coraz lepiej czytać, oglądać konkretne materiały. Czytać, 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 aż do późnej starości i przy okazji rozumieć to perspektywicznie, co czyta się. Ale ażeby to czytać, żeby znaleźć ten klucz optymalny, należy co zrobić? No proste, zjadać coraz lepiej, dlatego czytać, czytać, zjadać coraz lepiej, wywyższać upodobania smakowe i będzie to ogromny pozytyw, a przy okazji możliwość zauważenia, że dana publikacja, dana książka jest niebywałym okazem rozumnego rozpisania. No i niestety chlebojackie umysły nie zauważą, że niepotrzebna jest jakakolwiek operacja, albo operację należy wziąć w ogromny cudzysłów. Operacja Optimus. Operacja zjadanie optymalne. Nie trzeba rozkrajać jakkolwiek czaszki, żeby jakkolwiek wywyższyć biologicznie osobę. Naszym obowiązkiem jest jako rodzaj ludzki wywyższać się, nie poniżać, a wywyższać, a żeby to osiągnąć, należy zjadać jak? Brawo, optymalnie, dokładnie tak. A żeby zjadać optymalnie, to trzeba wiedzieć, co należy zjadać. A jak inaczej można się dowiedzieć, nie przeczytawszy jak książek ze źródłem. A źródłem dla najważniejszej z wiedz dla rodzaju ludzkiego jest pan doktor Jan Kwaśniewski, który zrobił najwięcej dla ludzkości od wielu tysięcy lat.
Diabelskim wynalazkiem w dziejach ludzkości był chleb. To on jest przyczyną wyższą, głębokiej degeneracji rodzaju ludzkiego i powszechnie patologicznej czynności umysłów ludzkich, jest przyczyną wszystkich religii czy zbrodniczych ideologii, wszystkich wojen, wszystkich przestępstw.
Przy mądrym postępowaniu, gdy wie się, co jest dobre, a co złe, wystarczy przestać wykonywać prace społecznie szkodliwe. Ich jest bardzo dużo. Nie będę wymieniał, żeby nikogo nie obrażać. To samo przyjdzie, jeśli człowiek zacznie się żywić optymalnie, potrafi odróżniać, co jest pożyteczne, a co szkodliwe. Gdy okazuje się, że więźniowie, którzy zaczną się żywić optymalnie, to zamieniają się w zdrowych, mądrych, dobrych, rozumnych ludzi. Badacz musi być samodzielny i nie mieszać się w stopnie naukowe, bo szkoda na to czasu. Przepraszam, nikogo nie dyskredytuję, ale po prostu profesorem nie jestem, jestem człowiekiem, to wystarczy.
I pozwolę sobie zauważyć na wstępie, bo znam już ciąg dalszy danego materiału, danego przekazu, że tylko i wyłącznie dzięki kapitalizmowi, a więc postępowi cywilizacyjnemu, a postęp cywilizacyjny opiera się na dopasowaniu, interpretacji, dostosowaniu prawa wraz z postępem technologicznym. Tylko i wyłącznie dzięki nowemu typowi cywilizacji, czyli chociażby łacińskiej, mogło dojść do rozkwitu myśli technicznej, a dzięki temu mogło dojść do dopracowania nauk podstawowych ścisłych, dzięki czemu właśnie można było odkryć najważniejszą z wiedz dla całego rodzaju ludzkiego, najważniejszą, czyli dopatrzyć się chociażby podstawowej złotej proporcji, która już wywyższa umysły ludzkie na poziom dostateczny co najmniej, a wręcz ponadprzeciętnie zadowalający. A żeby uzyskać więcej, to należy trochę więcej wnikliwości w życie dostarczyć, a żeby dostarczyć wnikliwości, to znowu należy po prostu zjadać coraz lepiej z roku na rok. A żeby zjadać z roku na rok coraz lepiej, trzeba wracać rok wrocznie do źródła dla najważniejszej z wiedz, czyli do lektury książek doktora Jana Kwaśniewskiego i nie tylko, bo jeszcze materiały źródłowe są skrzętnie poukrywane w internecie, w miejscach, gdzie chlebojadzkie oko pilnie ucieka, bo szata graficzna może nie odpowiada, być może to jest nazbyt ciążące dla mętnych oczu, żeby dostrzec niebywałe pokłady w ilości dodatków do najważniejszej z wiedzy, żeby móc wyłuskać jeszcze bardziej korzystną proporcję uzasadnioną dla samego siebie, a także wyzbyć się wszelakiej mnogości produktów w jadłospisie, bo na cholercie komukolwiek taka różnorodność. Na pewno nie dla umysłów wybitnych, genialnych. Można by uciekać teraz do takiego poglądu, do takiego porzekadła, że nie żyjemy po to, żeby żreć, nie żremy po to, żeby żyć. Ale tak naprawdę żyjemy i żywimy się, żeby zasilić nasz scalony układ pamięci komputerowy, rachunkowy, kalkulator, super, super komputer, który może się rozbudowywać i uaktualniać w zależności od budulca, którego dostarczymy do naszego żołądka. Dokładnie tak. Czym lepiej zostanie komputer nasz zbudowany, tym kwiaty dla Algernona są całkowicie niepotrzebne. Niepotrzebne są jakiekolwiek igły, fermentacje, suplementacje, skalpelki, operacje, a wystarczy tylko dodać budulec do naszego żołądka, żeby móc rachować, żeby móc wywyższać naród, cały rodzaj ludzki Do średniej, którą być może zauważycie za momencik.
Słuchajcie, w takich dużych skrótach i skryptach Wam to opowiem, co dla mnie stanowi o wielkiej wartości tej książki. To są emocje, jakie wywołuje takie, od których się nie umiemy oderwać. Ta książka powoduje przemyślenia, właściwie co kilka kartek, kilkanaście kartek najdalej, miałam jakieś zastanowienie nad tym, co napisał autor. I na przykład, no
Na przykład jakie miałeś zastanowienie? Powiedz Małgośku.
nie wiem, czemu się znowu do mnie nawijasz, nie.
<laughs> Nie, ale nie, no nie nawijam się ani trochę. Nie, powiedz Małgośku, jakie miałeś zastanowienie?
Nie, taki moment, fragment, w którym nasz główny bohater jest już bardzo, bardzo mądry, ma to IQ tam 180, jest mądrzejszy od swoich profesorów, wiecie, spadają ci profesorowie z piedestału, co jest w ogóle piękne, bo to pokazuje taką właśnie dojrzałość, którą my jako ludzie po prostu przechodzimy w czasie, że najpierw mamy właśnie swoich profesorów, nie wiem, rodziców, którzy stoją na piedestale, a potem nagle okazuje się, że oni są po prostu ludźmi, co nie jest takie proste do ogarnięcia, do zrozumienia. I bardzo mi się to podoba, to jest też w tej książce właśnie jest, że ci jego profesorowie spadają trochę z tego piedestału, bo on jest mądrzejszy już od nich. Oni potrafią...
No ale tak, ale pamiętaj, że to jest na bazie eksperymentu, bo ja też tą książkę czytałem.
Ja wiem, ale nie ma to żadnego znaczenia dla mnie.
No dobra.
Żadnego. Ja to traktuję jako taką przenośnię, że w pewnym momencie dorastamy do swoich mistrzów i często ich przerastamy. Na przykład rodziców.
Mhm.
I kiedy oni stają się ludźmi, to jest nam ciężko to przeżyć. Zarówno jednym rodzicom, jak i dzieciom w tym przypadku.
Mhm.
No i tu chciałam powiedzieć o tym głównym bohaterze, do czego jeszcze nie doszłam, że niezwykle mi się podoba właśnie to, z czym on się mierzy, jego progres, to, że jego profesorowie spadają z tego piedestału i on w pewnym momencie mówi, że mając taką wiedzę, jak on posiada, taką wielką mądrość, inteligencję, jest sam. Bo kiedy miał IQ 80, to się z niego naśpiewali, wyśmiewali go i nie chcieli się z nim przyjaźnić, a potem kiedy ma IQ 180, to mu zazdroszczą i nie mają o czym z nim rozmawiać i też się z nim nie przyjaźnią.
I też się z nim nie przyjaźnił.
Więc niezależnie od IQ może być tak, albo tak, albo dokładnie tak samo. IQ po prostu nie jest istotne. Dla mnie to było takim przekazem.
Ale ja tylko przerwę.
Tak, proszę.
Fantastycznie skonstruowana jest ta książka. Od pierwszej strony, kiedy on jest właśnie jeszcze osobą upośledzoną, zapiski jego.
Przepięknie. Upośledzoną umysłowo. O, to chciałam, już pokazałam to wcześniej też.
Tak.
Dziennik pierwszy, trzeci marzec, nie?
Tak. To jest naprawdę majstersztyk, jeżeli chodzi o taką konsekwencję i budowania tej całej historii. Wspaniała rzecz.
Mogę powiedzieć tak, ja oceniam tę książkę na 5 gwiazdek, więc jeśli sugerujecie się moimi książkowymi wyborami, moimi książkowymi ocenami, to zachęcam Was bardzo, bardzo mocno. Nawet nie zachęcam, zmuszam Was. <laughs> Przeczytajcie tę książkę, bo ja długo się wahałam nad tą książką i Zuzia mi to mówiła już w zeszłym roku, zresztą Tolcia to samo mówiła, a ja jakoś tak, no nie wiem dlaczego ta okładka mnie nie zachęciła, w ogóle się nie spodziewałam tego, co dostałam wewnątrz, nie wiem dlaczego.
Mhm.
Świetna.
Dlatego teraz Twoja kolej na wyjście z inicjatywą. Udostępnij, zasubskrybuj, przekaż, że taki kanał istnieje, pokazuj wyświetlające się właśnie materiały osobom, na którym Tobie zależy. I pamiętaj, że pozostawiając jakikolwiek znak, że obejrzałeś, dajesz mi świadomość tego, że to są materiały naprawdę warte uwagi, wobec czego będę tworzyć kolejne. Dzięki i do następnego.